Elolo, witam was bardzo serdecznie, a dzisiaj sobie gramy z kolegami takimi jak Crafter, Elefelen, Alive i Prais.
Siema.
Siema.
Cześć.
Elo, elo!
No i dzisiaj sobie będziemy grać oczywiście w Skribbl kropka io. Macie linki oczywiście do wszystkich w opisie, w pierwszej linijce i możecie sobie powbijać. Bardzo was do tego...
No, znając Neku, to nie jest takie oczywiste.
Co? Jak nie oczywiste? Właśnie <laughs> bardzo, bardzo, bardzo oczywiste. No i będziemy sobie dzisiaj grać w Skribbl kropka io. Jeśli wam się spodoba, pamiętajcie, żeby u chłopaków i u mnie zostawić lajkacze i będzie naprawdę spoko.
Dokładnie.
A teraz sobie będziemy lecieć z pierwszym kalamburem tutaj u pana Praisa. Zobaczymy, co nam narysuje.
No. Na razie tak na dwoje babka wróżyła.
Dokładnie.
No właśnie, nie wiem, co to Prais rysujesz, ale coś, czego się pewnie nikt nie spodziewał.
Hmm.
A co to będzie Prais?
No.
Tego nikt nie wie.
O Jezu.
Takie specjalne trzeba, ja rosną
Nieźle.
Jagody.
wiśnie.
Jagody. Tylko, że...
Wiśnie są chyba zazwyczaj mniejsze, tak, nie wiem czy
Dobre są wiśnie.
Od kiedy wiśnie rosną na drzewach, przepraszam bardzo?
Od zawsze?
Co?
No.
<laughs> Co? Co?
Neku.
Czekajcie.
Co? Że wiśnie rosną na drzewach?
Neku całe życie w błędzie.
No ja zawsze myślałem, że wiśnie tak samo jak inne te truskawki rosną na krzewach.
Neku to...
Ciekawe.
Jak to wygląda? Czekaj.
Co to może być?
Nie wiem, co to na razie.
Nie wiem, jak to wygląda.
Łapka w dół.
No, dislike'ik tutaj leci dla Elefena.
<clears throat>
Całego? O, dobra.
No, Elefelen już narysował kreskę na razie.
Ja mu dam łapkę w górę.
I co, Neku, dalej będziesz się flexował najwyższym wynikiem?
Eee, tak? <laughs>
<laughs> Chciałbyś.
No jak gościu daje, nie wiem.
Będąc drugim.
Jak on rysuje jakieś śmieszne rzeczy, których nikt nie ogarnia.
To jest paralizator dla mnie normalnie.
No. Tak to jak ogólnie.
Co? Tamto?
No popatrz no. Niby paralizator można było powiedzieć.
Ty, no paralizator to jest na stówę.
<laughs>
<chuckles> O Jezu.
Hmm.
Jezu, jak to się nazywa? O Boże! To to jest...
To jest Inhumans, taka podpowiedź.
No wiem, właśnie to jest...
Wiem, co to jest.
O nie!
O, a, trafiają, dobra.
Nie będę podpowiadał, ale wiecie już, o co chodzi.
To jest podkowa, jak nic. Nie, no to nie jest podkowa.
<laughs>
<laughs> Kurde, no nie wiem, co to jest. Crafter, Crafter, jak ty cud, jakim cudem to zgadujesz? Co to ma być? No on ma jakiś faworyzm chyba na Discordzie.
A może, a może oni sobie piszą w Discordzie sobie?
No właśnie, właśnie, na Discordzie mu hasło daje, żeby wygrał.
Tak, to już będzie druga osoba, nie?
Ale tryhard.
Która by tak cheatowała. Nie zgadnął.
Co?
Co to jest? Nie wiem, nie mam, nie wiem.
Co? Nie!
<laughs> Harmonirka!
A z której, z której
Harmonirka!
O kurde, dobra.
to strony?
O, to, to, to powinniście
Z której to strony?
Dobra.
zgadnąć.
Tak.
Nie!
Czekajcie, bo ja to muszę od y, najwyższych klocków
O nie!
Ciekawe, co my tu mamy.
narysować.
Zrobić to Koloseum, ale no.
Dobra.
Nie, moment. Bo to będę musiał prostymi liniami dla was ro-, y, rozrysować, żeby to było jakokolwiek dla was zrozumiałe.
Paweł, już rysuj normalnie.
To jest normalnie.
No, na razie to wygląda jak stół. Albo złoto, o.
No.
<laughs> Zaraz wszystkiego się dowiecie.
Pa, napisałem i wszyscy po mnie, jestem królem tej giereczki, easy. No.
Hmm.
Co to jest, Fawoniusz?
Interesujące.
Co?
Czekaj, wait.
Mm.
To nie są ule.
Co?
Yep.
Ile?
Nie wiem, co to może.
Kurde, gumka mi się nie chce wziąć.
Hm.
No, to to są takie klocki ogólnie.
Klocki?
Hmm.
Łatwo.
What?
<laughs> No, ej, Price, wiedziałem, że będziesz to wiedział, bo miałeś tego serię na kanale, kto go ogląda.
Tak.
Kto go ogląda wie, kto go...
Na, dalej mam. E, serię z, z gry Star Wars Tales from, from the Galaxy.
Tak, tak. Nie, nie. Ja, po co to powiedziałeś? Jaki...
Czekaj, co?
Nie, cicho, cicho, cicho. Ale to są gałgany, nie mogę.
Dobra.
Czekaj, co?
<laughs> A.
Ja się poddaję?
Co za typiarze.
Ach!
<laughs> Joda przez J,
Nie!
O, dobra.
od kiedy?
Ym...
Nie!
No.
O, to będzie w miarę łatwe dla was, myślę.
Dościgam cię. Ej, Price cię przegonił, Fawoniusz.
Co?
Price cię przegonił.
O!
What the fuck?
O! O!
<laughs> O, Fawoniusz, masz konkurencję.
O!
Nieźle. Znaczy, ważne, że nie Neku.
Co? Ja już to wygrywam tą gierkę dzisiaj, ja ci mówię.
<laughs> Chciałbyś.
To wygląda jak jądro kakaowca.
No.
<laughs> No.
Ja mam takie dwa oczka.
Wiem.
Yy, to powinno być wypełnione.
Co?
Tutaj jakieś nóżki dodam.
Łatwo, dobra.
Kurde, dajcie mi to.
Minecraft, Minecraft.
Kurwa, co ja zrobiłem?
To jest Minecraft, Minecraft.
Dobra, będzie czarna, będzie czarna.
Po co mówiłeś, że ona?
Eh, żeby jeszcze bardziej ich upokorzyć.
No ale to są gałgany, on nie rozumie. Jak można nie wiedzieć takiego czegoś prostego? Przecież to jest od razu... No, <laughs> no właśnie. Price.
O, nie wierzę.
To jest żaba.
A wam teraz to nic nie przypomina?
To jest żaba.
A to jest koń przecież.
<laughs> Co no, co to jest Irokez? To Irokeza.
Tak mi mózg eksplodował.
Dobra.
Nie no. A myślałem, że napiszę.
O nie!
Mucha, ja pierdolę, mucha z takimi bez skrzydeł z nogami, nie.
E, ta. Co to jest? E, jak to się nazywa?
Hmm. Uuu.
Jak? Ho.
W T F.
Łatwo. Czekaj.
E, to. Mm, Dobra, nie, nic, nic.
Wait, what?
Najlepszy ten typ, najgorszy.
No. Łatwo.
On ma zlecę w ogóle?
Co?
<clears throat>
Słucham.
<laughs>
Dobra, ale i tak, i tak jestem. Ee...
Dobra, okej, niech wam będzie.
Dobra.
Łatwo rozegrałem, Fawoniusz.
A jestem dalej czwarty.
Jestem, patrz, tysiąc siedem, doganiam cię, Fawoniusz. Jestem tylko sto punktów i ci jestem przed tobą. Łatwo.
No,
Yy...
A, a ja potrzebuję.
niedobrze, niedobrze.
D- dobrze, dobrze, zbliżam się do tego gałgana. Jest, udaje się, muszę...
Ale Price'a nie wyprzedzisz, ważne, że nie będziesz pierwszy.
Ważne, ważne, że będę drugi, będę nad tobą, Fawoniusz. I to się najbardziej liczy. G G, czaciksy. Łatwo. Dobra. Co my tu mamy? Kosz.
Dobra, gotowi, bo to będzie szybkie.
Krzyżacy.
Yy.
<laughs> No co no, krzyżacy?
Tak, tak, normalnie.
Czekaj.
Teraz by tu zrobić jeszcze typa.
Apteka.
On to niby trzyma. Ktoś stoi.
Jak to się nazywa? Przecież jestem debilem, jestem ułomny, czekaj.
Co?
To się ten... Mm. Apteczka. Nie.
Co ty? Nie, właśnie to jest...
Co to jest? Ej, bo krzyżacy nie pasują tutaj, co to? No krzyżacy, no przecież... Ej, Price, co to jest za shit?
What the fuck?
Dobrze, można min... In...
Jest pierwszy, pierwszy, jest, mam już tam prześcigłem, tak, udało się.
O, ale to jest na zasadzie vote kicka, nie?
Udało.
To jest...
Nie, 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 nie róbcie tego, nie, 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 gałgany.
Nie, bo ja źle.
Ale to nie było w ogóle, to nie był ksylofon!
No właśnie wiem, dlatego chyba powiedziałem, nie?
<laughs> Ja pierdolę. Przez ciebie Neku dostanie dodatkowe punkty.
Pójdź.
Ale że Alive i Paris w ogóle punktów nie
A. Co ja?
Ale ja też
Nie
mieli, to...
dostanę.
prześcigłem craftera, ale dziadostwo.
Ale i tak jestem pierwszy.
No nie, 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 to...
Kurde, kurde, jest blisko, ścigam gałgana.
Ale to było cheated, to było cheated.
No, ścigam gałgana, dobra. Dislike od razu.
Mm.
Woda doda zdrowia? Nie, to nie woda chyba.
Eee.
Co tu mamy? Mm. Czy to jest Rollcaster?
Zostałem.
<laughs> Nie wiem, co to jest w ogóle.
Co to kurwa? Buchomazy jakieś.
Nie wiem, co to jest. To jest jakieś zoo w Afryce, czy?
Hmm.
Na niebiesko.
Nie mam pojęcia. Mm. Mm.
Powiem tak, e, e, jak czas minie, to zrobimy wielkie oczy, ale na razie to wygląda jak e, losowe linie, naprawdę.
Mm. No, też bym tak powiedział. To jest... To wygląda jak ten, jak ten tak z takiej bajki, ten y, po, świat potworów, taki był ten taki zielony, kulkowaty, nie wiem jak on się nazywa.
Hmm.
To, to tak coś to przypomina. Mordor, <laughs> Mordor.
Ale patrz, pasuje, mamy R-kę odkrytą, Mordor pasuje.
Ta. Jest...
Iran? Izra... Yeah, a co to ma?
Ja...
Ja nie mogę.
<laughs> Jeszcze! Co za...
Ta, myślisz, że...
Kolejny cheater, kolejny cheater.
Myślisz, myślisz, że... <laughs> Myśli, myślisz, że znamy takie coś, tak?
Normalnie to, Neku, to, co, ten, to, to co ja ci wysłałem, wysłałem. Has, hashtag Syria normalnie.
Dobra. Yy...
Hmm.
O kurde, o kurde.
No, dawaj, dawaj, crafterek. Nie bądź teraz lamus.
Mm, do, dobra.
Ej, ej, Neku,
Mm.
Aha, Alive uciekł.
Neku, patrz na ogólne.
Ach, mój inter...
Neku, patrz na Discorda.
A, i tego.
Nie mogę sprawdzić Discorda teraz.
Wspólnym drugim.
Ale patrz, ogólne dwa.
To już na nas czeka. Chyba to ona.
Mm,
Hm.
Czego ustawiłeś na pięciu, jak ona przyszła? O nie.
Mhm.
Neku, ona czeka. Albo on, nie wiem kto to.
Dobra, to następny raz, git. No.
Powiedzmy, i tutaj takie coś.
Wiem, co to jest.
Taka kulka. I to jest to, co następuje potem.
Ale że mam zero punktów? No nie.
Oj, Alive. Oj, jest.
Po ślubie, po ślubie, co jest? Taki status, nie?
Mm.
Dobra.
Mówi się nawet, że ktoś jest z kimś.
Um.
Trafiłem.
Dobra, już wiadomo, już wiadomo.
Prajsi.
S.
Koleżeństwo? <laughs> Nie, no nie wiem.
E, pomyśl sobie o Smurfie.
Hmm.
Kocha.
Nie, nie, nie w tym sensie.
O Jezu, co?
Nie w tym sensie, ona miała ich dużo. I cały czas miała na to status.
No.
Nie mam pojęcia, nie wiem.
O Jezu.
Nie, nie, nie. Tutaj obowiązuje związek z jedną osobą. Ops, przypadkowo powiedziałem.
<laughs> Zwi- o Jezu, o, o, ała.
Związek.
Ale wiesz, że związek może być, no, że tak powiem, nie, nie tylko po ślubie.
Dobra, mam dobry temat teraz dla was, koledzy.
Ja, ja miałem takie chujowe słowa, że dziękuję, do widzenia.
Komunizm?
Nie, gorzej.
O.
Hmm, niech zgadnę.
Izrael?
Uch?
<chuckles>
A może kaktus? A może łapa?
Daj mi spokój. Kaktus był dobrym kaktusem.
Co to?
Co nie?
The fuck?
Co? Nie.
Co?
Nie.
Nie.
Co jest?
Nie, to to...
Co jest, kurwa?
Dobra,
<laughs> Dobre, nie?
Nie. No. Nie, zgadzam.
Czekaj, bo to miała być, to miała być fajura, nie?
Ja pierdolę.
Dobra.
Co?
Dobre, dobre, nie? Dobra.
Może zacznij od nowa. Bo to jest...
Dobra, nie, nie, nie. Dobra.
Co?
Eee,
Ym,
Ta, co?
ta sra...
Shrek?
No.
No, z...
Co? Jaka gra? Fa
To, co gra Nazana, w której
Którą? Gram.
gram.
W co? W co on gra?
W którą gramy, w którą gramy. Ta gra, w którą gramy.
<chuckles>
No, w jaką grę gramy w tym momencie? O, ciekawie.
Ja walę!
Co?
<laughs>
Co? Co?
Jest, naprawdę,
Jak wy to
Kropka nienawiści!
panowie. No,
W lewym górnym nawet macie... A.
O Jezu.
Nienawidzę was.
Ale to jest...
Alive Choosing Award.
<laughs>
Dobra, Alive, dawaj. Co my tu mamy?
Yy.
bo tak naprawdę głowa w betoniarce.
To nie są cegły, po czym piszę cegły. <laughs>
Mm.
Hmm.
Aha.
W sumie to jest takie dużo Windowsów.
<laughs> Dokładnie. To jest, e, mu, to jest Windows X X.
Hmm.
D.
Mm.
Nie wiem, co to jest. Hmm.
Komunie, co?
Co to może być, byczki?
Kurde, morduś. Co to jest? Coś ty zrobił.
Nie, przy, przypadkiem coś mi stało tutaj lekko, ale...
Może to ściana z ludzi?
Yy.
Pianki, już myślałem.
Co?
No te takie, co masz na ścianie w pokoju, nie takie. Ale myśl, nie wiem.
A, tak.
O kurde, jak to się nazywało?
To, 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 to.
Mm.
No i blisko tutaj ktoś jest.
dobra, łatwo.
Ja pierdolę.
Jak? Jak?
Nie wiem.
Mo
Jak będzie dziesięć sekund, to wam podpowiem. Znaczy piętnaście.
Hmm.
O, shit, co, jak to się nazywa?
Nie wiem.
Czekaj, powiem wam. No, ogólnie jest najczęściej w łazienkach, nie?
Eee.
To to ja wiem, tylko jak to się nazywa?
Na P.
Co?
Yy.
Ta firma normalnie dla niego, ale... Niech będzie.
Czekaj, co?
Ej, nie mam zielonego pojęcia.
Yahoo kropka com, co? <chuckles>
Nie, sorry, ja nie mogę pozwolić się Neku ścignąć.
Mm, dobra, szybko, szybko, szybko.
To był zamek, ale...
Co to? Ej, dawaj mi na Discordzie pisz szybko, co to?
Nie!
<laughs> Nie pisz, nie pisz. E, czekaj, bo co to jest?
Mówi, że to jest zamek.
To był zamek, ale nie jest zwykły zamek.
Em.
S.
Co?
Już.
Zamek zna znajdę cię.
Bęk.
<laughs> Zamek jest na panu.
Co?
<laughs> Nie zgadłbym, gdybyś nie powiedział, wiesz?
Naprawdę bym nie zgadł. No nie, Neku już wie.
Ale co?
Hmm.
Crafter pie, y, to, y, to było pomysłowe.
I ten zamek
Zamek.
ulała woda i zniknął, bo ogólnie to nie jest, no,
No.
Bo
Nie był trwały.
to jest piasek.
ogólnie przyszły takie ziomki i go wzięły.
To jest zamek z piasku.
To jest zamek z piasku. No.
<laughs> Zamek. Tylko zamek.
Kurde.
Hmm.
Price Choosing Award. Dawaj, Price.
Hmm, dobrze. Tak więc tak.
Piwosz.
Mhm.
Niech będzie.
No dawaj, dawaj.
Dobra. Rysuję.
No. Beczka z, z chmielem czy coś. Co to jest?
Hmm.
Stół. Nie. Nie, no to nie jest bukiet. Co to Price jest?
To to jest związane z tematem?
Dokładnie.
Ja nie wiem, co to jest.
Yy.
W? Jak W?
Iu.
Mhm.
To jest duże, duże.
Nie wiem. Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia, co to
Trójkąt nie.
Nie wierzę.
może być.
Co?
Widły.
Jak widły, co?
A...
Przecież to... Przecież widły tak nie wyglądają, przecież to...
Znaczy, nie, no
Ja.
Tak.
trochę wyglądają tak podobnie, ale...
O, ale
Ale
Mogłem w sumie trzech
kozackie mam teraz.
nie był tej strony takiej...
dać cztery, nie, ale Ale nikt trójzębu nie walnął.
Ja walnąłem, było.
E, e, nowina.
Nie, nie, nienawidzę cię. Już jednego nienawidzę, nienawidzę cię, chłopie.
Dobra.
Wiesz, ja, ja tego, ja tego w ogóle nie piszę. Ja, ja, to, to jest łapka w dół.
Plus jeden, bo to jest
To jest kategoria inna, to jest, nie jest kategoria taka zwykła, jaką normalnie mamy, to jest kategoria, to jest ogólnie kategoria. Że miałem coś napisać jakby. To jest kategoria ogólnie.
Ej, ale nie wyrzucajcie Neku, co ty? Pieśń?
Nie.
Misklik.
No.
Mm.
Ile?
No.
Jeszcze coś podpowiedz.
Ehm. Mm. Pier pierwsza litera to jest ty.
Zaśpiewaj to. Zaśpiewaj.
Ty.
E, e, Luwina. No. I mam, miałem coś napisać. Trudne, trudne, no.
Tak, to. Mm.
Czekaj tylko,
O, o, typowa piosenka, blisko. Tekst, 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 pierwsze słowo. O, o, Prajzo!
Mam to.
O, dalej udało mi się być pierwszym.
Uda, udało się, ale...
Kurde, Price.
Nie, Crafter.
Oj, oj, oj.
Nie!
Nie dam się tak łatwo, Crafter.
Ale to jest... To jest poryte.
No, ogólnie tej piosenki nienawidzę.
To faktycznie ciężko, ciężko.
Grubo, grubo, nie?
Oj, ja znowu coś obejrzę na jakiejś przeglądarce, nie?
Dobra. No i teraz nastała ostatnia runda.
Normalnie zajebista ta przeglądarka.
Czyli to nie założysz dnia przed jest już dzień.
Skąd ty ją wziąłeś? Normalnie mogę sobie pobrać YouTube'a, nie? Tak o se pobrałem YouTube'a, tak o, nie?
Ostatnia runda.
Na komputerze se pobrałem YouTube'a, bo mogę, bo to się nazywa na
Y...
Co to jest?
Dobra, ale cicho siedź.
H, nie?
<chuckles>
Już.
Co? Że tu nic nie widzę.
<laughs> A właśnie, właśnie on to powiedział.
Nie słyszałem.
Wait.
Przegląd.
Większy, największy, czyli albo nie.
Mm.
Mm.
Preze nie, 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 nie.
Pro.
Pro, no.
Co? Nie wiem. Pro...
Nie wierzę.
Pro nod...
Lepiej tego pokazać nie mogłeś.
Hmm.
Praise.
Ech.
Nie mam pojęcia.
Ja pierdolę.
Jezu!
Ale po co ten trzeci?
<laughs> Nie wiem.
Ty, o, wiem, ten, ten, y, to jest idealne o, idealne określenie Neku.
Tak, też to widziałem. Tak.
Idealne ko-, określenie na Neku. <laughs>
Wiesz co, no już dziękuję bardzo serdecznie. Jesteś mega, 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 mega jesteś ogólnie.
<clears throat> Jeszcze jedna runda.
Tak napisałem po prostu pro, noob i haker.
Kurwa.
Dobra, znowu, y, powiem tylko tyle,
<laughs>
A, to jest koniec.
znowu Marcin Najman, to drugie, co nie miało być to.
Dobra, Kigo.
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
Nie no, nie będę taki zły, nie zrobię tego. Nie będę alive'em.
Hmm.
Ku, mam pomysł, jak będzie Crafter wybiera, to go kikniemy.
Ej, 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 właśnie.
Don't try it, don't try it.
Do... O, no tak.
Don't try. No, no to mówię, Maj Marcin Najman.
To będzie dobry plan.
Co lubi obierać Marcin Najman? Kurtkę. Okej.
No panowie, no dlaczego?
Kurde, co to jest?
Nie, nie, no, nie, ja was już nie...
Łatwo. Kraft.
Kurwa, co to jest?
<laughs>
To jest Marcin Najman.
To Najman to wiem.
Naprawdę? Wy tego...
Ej, końcówka to jest A jakby co, nie?
Yy.
Ja pierdzielę.
Dobrze, Crafter niech nie zgadnie, łatwo.
Ale i tak jestem pierwszy. To jest
Łatwo, Crafter.
Trzy.
najważniejsze dla mnie.
Ja jestem pierwszy.
Ja jestem
Nice.
No.
pierwszy i żaden crafter nie dogoni tym razem.
Mandarynka. Co lubi nosić?
<laughs> Mandarynkę.
<laughs> Tak, dokładnie. Później powiesz, co lubi nosić? Może nagle powiedział, co lubi obierać?
Ja tam od razu tak.
D- Dobry jesteś, gościu, nie?
Ja bym go kiknął, nie podoba mi się.
Don't try it.
Nie, nie rób, nie rób. Mm.
Nie, napisałem buru.
<laughs>
O, to to był pierwszy.
Dobra. <laughs> To było szybkie.
O, byłem szybciej.
To było szybkie. sześć tysięcy punktów, by the way.
Ja mam prawie osiem.
Dobra, ładnie.
Thousand.
Dobra. Mamy tak. Hop, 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 hop.
Co?
Hop, hop.
<laughs>
I teraz tak. Myk, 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 myk. I tutaj coś pływa. Tylko czekaj, co? Tutaj coś pływa. Mm, jest brązowe, ma takie tutaj coś. Ma takie nogi. No i sobie jakby nigdy nic pływa. Ma oko. Ma tutaj takie, no, no taką sierść można powiedzieć.
<laughs> Cały.
Oh, fuck.
<laughs> I sobie pływa tutaj, nie? Ogólnie.
Boże, to będzie jakiś robak.
Lubi sobie pływać. Tutaj ma normalnie ten swój dom. Taki ogólnie z wejściem fajnym. Ma taki domek tutaj. Normalnie tutaj można mu ten dać, że ma takie coś, kółeczko i tutaj ma takie do biegania kółeczko fajne. Hop, hop.
O Boże. Fajne akwarium.
Ja pier...
<laughs> Pływa sobie.
Kurwa, pływa sobie.
Tak, pływa sobie, tak. Nie no. O, jestem pierwszy, wygrałem, jej!
No i...
Essa, drugi.
S.
No i trzeci.
Ja wyszłem, ale bym pewnie był.
O,
O, grubo było i dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Dojdzie dotrwaliście do końca. No i co?
Lolu.
Następnego siema.
No i ostatnie, elo, elo.
to porąbane filmy.
Do widzenia.
To tylko z Kapitan Neku. Elo, elo!
<laughs> Elo, elo.